Krok pierwszy brzmi: przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu, że przestaliśmy kierować własnym życiem. Kiedy wczytamy się w ten pierwszy krok anonimowych alkoholików, od razu możemy zaobserwować, że jest to początek wszelkich działań, które prowadzą do zaprzestania picia. Jest taka zasada, która pozornie brzmi jak masło maślane, ale którą często przypominają alkoholicy, która mówi nam, że jeżeli chcemy przestać pić, najpierw musimy przestać pić. Teraz przestać pić. Bo nie można przestać pić, kiedy <laughs> ciągle się pije w codzienności. Te wszystkie mechanizmy powodują, że tą iluzoryczność myślenia, magiczność myślenia, że kiedyś przestanę pić, że sobie w końcu się tak zbiorę w sobie i tak sobie poradzę. Dlatego ten pierwszy krok domaga się rzeczy bardzo trudnej, jakby zaakceptowania bezsilności, uznania jej, że jest się bezsilnym wobec alkoholu. Każdy z nas był kiedyś bezsilny wobec jakiejś rzeczywistości, wie, jakie to jest trudne, jakie to jest bolesne. Warto właśnie sobie na własnej skórze to uświadamiać, przypominać, wtedy łatwiej jest nam zrozumieć drugiego człowieka. Ten pierwszy krok jest to taka bardzo <laughs> żmudna, długa droga do zmiany obrazu samego siebie. I ten krok bardzo w tym pomaga, ułatwia. Jakże trudno jest przebudować obraz samego siebie, kiedy nałożyliśmy pewne maski, kiedy mamy pewne przyzwyczajenia, jakby tą drugą naturę. Jak trudna, bolesna droga, jak potrzeba wsparcia, żeby z osoby panującej nad swoim życiem, kontrolującym swoje życie, trzymającym je w garści, przejść do osoby, która utraciła kontrolę nad własnym życiem, utraciła kontrolę nad piciem, czyli jest właśnie bezsilna wobec pewnych rzeczywistości, do których doprowadziło picie. Uświadomienie sobie utraty kontroli nad spożywaniem alkoholu to jest jakby podstawowy fakt, że utraciliśmy tę kontrolę, nie mamy już jej i że będziemy teraz próbowali ją odbudować. Zobaczenie też, ten pierwszy krok pozwala zobaczyć konsekwencje, jakie przyniosło picie, jakie wywarło to na naszym życiu. Jeszcze raz podkreślę, że ta akceptacja bezsilności w tym pierwszym kroku jest szalenie ważna. Żeby jeszcze lepiej to zrozumieć, to ta akceptacja własnej bezsilności wobec alkoholu polega na tym, że człowiek uzależniony poddaje się i nie podejmuje kolejnej walki z alkoholem, ponieważ doświadczenie jego życia pokazuje mu, że samotne próby podejmowania walki z problemem alkoholowym są bezskuteczne i że tak naprawdę niczego nie zmieniają, chociaż energii wiele może człowiek wkładać, ale to nie przynosi żadnego skutku. Więc bardzo trudno, człowiek jest taki progresywny, więc bardzo trudno jest mu się poddać. Ale w tym wypadku nie ma innej drogi, ponieważ musi przestać wierzyć w swoją siłę, w swoje pomysły, zdolności, ponieważ życie pokazuje mu, że to nie działa. Dlatego ten pierwszy krok pokazuje, że trzeźwość, powrót do zdrowia jest niemożliwy bez wsparcia z zewnątrz. Ja sam sobie nie poradzę. To wiedzieć już bardzo dużo. Dlatego zaczyna się, kiedy sobie to uświadomimy, to zaczyna się poszukiwanie siły wyższej od nas samych, która może przywrócić nam zdrowie. Nie w sposób magiczny, ale siły, na której się oprzemy, która nas poprowadzi. Tę siłę rozumie się na wiele sposobów w AA. Jako ta siła może mieć obraz wspólnoty, że to ta wspólnota jest tą siłą, że tą siłą jest Bóg, jakiego wyznają chrześcijanie, Bóg, jakiego wyznają Żydzi, muzułmanie i tak dalej, i tak dalej. Bóg jakiegokolwiek, jakkolwiek on nam się jawi. Ale zaczynamy rozumieć, że sami nie poradzimy sobie, więc automatycznie, jakby w naturalny sposób zaczynamy poszukiwać siły wyższej od nas samych, która nas wspomoże w tym pracy nad sobą. Warto też dopowiedzieć, że ta odbudowa życia, odzyskiwanie kontroli nad życiem nie znaczy także odzyskiwanie kontroli nad piciem. Wielu terapeutów, zdecydowana większość twierdzi, że nie ma już powrotu do kontrolowanego picia. Oczywiście można kontrolować swoje życie poprzez właśnie to, że się już nie będzie piło.